Cześć! W dzisiejszym odcinku zapraszam Was do przygotowania niesamowicie smacznych pierniczków, które będą w kształcie choinek, chociaż możecie oczywiście też zrobić w dowolnym kształcie, a potem na wierzchu będą polukrowane i będą pełne różnych bakali, przede wszystkim orzechów. To będą idealne pierniczki. Do rondelka na początku wrzucam masło, dodaję do tego miód, dosypuję również cukier i zostawiam, aż masło się roztopi i cała masa będzie jednolita. Teraz do miski wsypuję mąkę, dodaję do tego sodę lub proszek do pieczenia, dużo przyprawy do piernika. Dodaję roztopioną, lekko przestudzoną masę, którą przed chwilą podgrzewałam w rondelku i do tego wbijam całe jajko. I teraz to wszystko mieszam. A następnie delikatnie tak ugniatam dłonią. Nie przejmujcie się, ono w pierwszej chwili może się wydać, że jest zbyt rzadkie, ale jeszcze nie dosypujcie mąki, jeszcze chwilkę pougniatajcie i ono za chwilę nabierze w dobrej konsystencji. Wałkuję ciasto. To jest ciasto na moje ulubione, najlepsze na świecie pierniczki. Polecam Wam rozwałkować ciasto dość cienko. Im cieniej będą rozwałkowane pierniczki, tym będą smaczniejsze. I teraz wycinam kształty. Do tych pierniczków polecam Wam jakieś większe wykrawaczki. Ja akurat wybrałam sobie kształt choinki. Powycinane pierniczki przekładam na blaszkę do pieczenia i wstawiam do nagrzanego do 180 stopni piekarnika. Piekę nie dłużej niż 15 minut. Mam już upieczone pierniczki choinki i teraz przystępuję do ich dekoracji. Każdą choinkę smaruję lukrem na bazie białka albo, chyba jeszcze fajniej, smaruję roztopioną białą czekoladą. I na to daję posiekane orzechy. Orzechy siekam, ja wybrałam migdały, a także orzechy włoskie, płatki migdałowe i jeszcze troszeczkę żurawiny. Więc siekam to na mniejsze kawałki i posypuję. Następnie jeszcze robię dekorację z lukru lub z roztopionej czekolady. Taki rysuję łańcuch. Tutaj Wam pokażę. Jeszcze zastyga, ale już możecie zobaczyć. Jest taki fajny, zrobiłam taki zygzak. Wygląda jak łańcuch na choince. No i takie choinki możecie z powodzeniem zapakować na prezent i dać komuś, kto uwielbia bakalie i pierniczki. Zresztą myślę, że każdy będzie ucieszony, jak dostanie taką fajną bakaliową choinkę. Możecie oczywiście też po prostu położyć na świątecznym stole. Jestem pewna, że chętnie wszyscy się na nie skuszą. Czekam na Wasze komentarze, łapki do góry i do zobaczenia w kolejnym świątecznym odcinku. Pa, pa!